Dzień dobry, moje drogie wagi. Witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam do czytania na kwiecień. Zapraszam również do filmu dodatkowego. Opis do tego filmu znajdziecie, nie, link do tego filmu znajdziecie poniżej w opisie. Zaczynamy, kochani. W filmie dodatkowym zajmiemy się tylko i wyłącznie miłością, różne aspekty. W filmie YouTube'owym zajmiemy się kwestiami ogólnymi. I zaczniemy, kochani moi, od przesłań dla Was na cały miesiąc. Moje drogie, moje drogie wagi, przesłanie dla Was e, mówi, zobaczcie, ale macie fajne, najpiękniejsze przesłanie na razie, a chciałam powiedzieć, że już zrobiłam cały trygon ziemi, już zrobiłam e, cały trygon wody i teraz kończę trygon powietrza. Cuda, moje życie jest cudem. Gdzie jak tutaj jakby jest e, to poczucie bezpieczeństwa, zaadoptowania się w jakiejś sytuacji i też prośba o to w ogóle, słuchajcie. Nie chodzi o to, żeby bezrefleksyjnie chodzić i, i ciągle powtarzać, że życie jest piękne i wszędzie doszukiwać się cudów, nie. Ale trochę cieszyć się z małych rzeczy, takich codziennych czynności być może, albo przynajmniej znaleźć dla siebie jakieś małe, nowe możliwości, które spowodują, że inaczej spojrzycie na życie. Dobra, idziemy dalej. No dobra, temat przewodni miesiąca, paź buław. Paź buław działa. Nowe możliwości za rogiem, wywalczone, wywalczone. Um, przy piątce mieczy to bym powiedziała, uważajcie na dyplomację. Wy z dyplomacją raczej nie macie problemów. Jesteście mocno wyważeni, ale tu trzeba o coś powalczyć. I teraz tak, ten paź buław, zaraz wam powiem, dwie drogi tutaj widzę. Pierwsza to jest jakaś nowa możliwość, nowe wydarzenie, nowa faza, co do której trzeba zostać pozytywnym i o to zawalczyć. I to się dzieje. Tak, żeby ta zmiana nastała. Musisz o to zawalczyć, droga wago. Druga faza, druga sytuacja to jest tutaj, możecie mieć do czynienia z kimś a, niedojrzałym, mm, kapryśnym, trochę niemądrym momentami i tutaj nad tym, nad tą osobą trzeba zapanować, słuchajcie. Po prostu zapanować. To mogą być dzieci na przykład, albo jacyś młodsi członkowie waszego otoczenia, tak? E, to mogą być też nowe osoby, słuchajcie, jakaś komunikacja, no w, w ogóle dużo się dzieje, w zasadzie żywiołowość ogromna, tylko dlaczego to pięć mieczy? Czy czegoś jest za dużo? Czy to nie jest tak, że, że tutaj jakby... Ym, ktoś za bardzo szaleje? Okej. No słuchajcie, to co ważne jeszcze, i to od razu powiem, jeśli uznajecie w waszym, w wasz, życiowo, że tak powiem, że jest jakaś historia, która Wymaga wyjaśnienia, przyznania się do błędu e, i dokonania korekty, żeby wyjaśnić coś do końca pomimo jakiejś atmosfery nieprzyjemnej, to na to też będzie szansa. Ale ta szansa pokazuje się u Was, po Waszej stronie, jako inicjatorzy tej sytuacji, ok? I to może się o, zakończyć niespodziewanie dla Was efektywnie. Mm? Idziemy dalej. A co odchodzi? Co opuszcza? Transformacja, zmiana, po prostu. No kurczę, no tu jest paź buław, tu transformacja, no zmiana, zmiana, sąd. Nie wiem, no uznaliście, że nie chcecie czegoś albo chcecie, bo to zależy od sytuacji, bo dla mnie transformacja może być definitywnym końcem jakiejś sytuacji po prostu, definitywnym. Eee, przeszedłem, przeszłam żałobę po tej sytuacji, nie mam do czego wracać, jestem gotowa na nowe, jestem gotowy na nowe. No albo tu idzie nowy początek dla kogoś z Was, bo jest karta sądu ostatecznego, czyli jakby to rozważanie, czy nie dać temu czasem jeszcze raz szansy, czy jestem na to gotowy. I wracamy do początku naszego czytania, tak? Natomiast to już było. To są drugie szanse, są powroty, ale to jest, to tutaj się pokazała też gotowość w nas na to, żeby to przyjąć bądź nie. Co będzie trwać? Um, To jest, to jest energia mieczowa, więc wydaje mi się, że, że tutaj jakby um, nie będzie jakichś takich kłopotów, nazwijmy to natury emocjonalnej, że będziecie w stanie spokojnie te um, emocje ogarnąć, bo to jest królowa mieczy, słuchajcie. I ta królowa mieczy, um, rzekłabym, jest bardzo logiczna w tym, co robi, w tym, co mówi, tak? Ta królowa mieczy, um, no jakby jest bardzo bystra. Jest niesamowicie spostrzegawcza i to, tego Wam nie zabraknie. To jest Wasza energia. Um, to jest osoba doświadczona, nie cyniczna, ale bardzo wnikliwa. To jest ktoś jest sprawiedliwy, kierujący się prawdą, myśli głową, nie sercem. Empatia ją rozprasza i z jakiegoś powodu to się pokazuje jako istotne. To nie znaczy, że mamy być zimnymi skałami, grudami, lodowcami, nie wiem, jak, <laughs> co mam jeszcze powiedzieć, ale z jakiegoś powodu ta racjonalność tutaj się wysuwa na pierwszy plan. A przy tym jest dziewięć monet. Tutaj dla części z Was singiel jak nic. To będzie trwać, bo będziecie się cieszyć swoje. Jeśli jest tutaj, jeśli są, słuchają mnie wagi single, to powiem Wam, że mm, tutaj możecie do siebie przyciągać wręcz, przyciągać wręcz magnetycznie osoby. Okej? Jeśli, jeśli planujecie jakiegoś rodzaju, bo tu Paź Buław mówi o nowych możliwościach, tak? Ale zobaczcie, najpierw trzeba coś wyjaśnić z tą osobą, jeśli to jest jakaś osoba, jakiś powrót, okej?
I tutaj wasza wnikliwość i tutaj wasza spostrzegawczość nie pozostawi złudzeń tej osobie, tak? Jakby no, nie dacie obrazić swojej inteligencji, powiem w ten sposób. Dziewiątka monet przy tym jeszcze, kochani, kochane moje wagi, single, teraz mówię do singli, to jest ta energia, w której my nie musimy z nikim być, tylko dlatego, żeby być, żeby spełniać jakieś swoje potrzeby. Jeśli chcemy z kimś być, to dlatego, że tego pragniemy. Więc pięknie, a, a co, co, co wchodzi? Osiem monet. Mm. I osiem buław. No ktoś będzie chciał moim zdaniem się angażować w relacje z wami, bo tu są wiadomości, tu są wiadomości, ktoś będzie próbował um, pokazać się z jak najlepszej strony, będzie, będzie zaangażowany, tak? To, to może będzie chciał pracować nad tą sytuacją i, te, i to, to ważne, to jest ważne, bo tutaj jakby będzie chciał się uczyć was nawzajem, będziecie chcieli się może siebie uczyć, ale w każdym bądź razie tutaj jakby y, partner, osoba dla was ważna, prywatnie, być może zawodowo, e, chce się angażować w waszą, w tą waszą wspólną sytuację. Tutaj jeszcze chciałam powiedzieć osiem monet, osiem buław, działaj w kierunku rozwoju własnego, doszkalania. Karta szkoleń, karta nauki, karta poszerzania umiejętności, w tym kierunku też działaj. Pracuj nad sobą. To się pokazało jako fajne. Bo to też może zamanifestować jakieś nowe możliwości. Cuda. Hmm? No, <laughs> słuchajcie, zobaczmy, co tam w sprawach zawodowych. dziesięć monet, cyk. Wow. Raczej, raczej spokojnie. Powiem, powiem wam, słuchajcie, możesz się czuć nawet trochę chroniony, wspierany przez otoczenie, ale ogólnie obfitość na wielu, na wielu polach i tu jest słońce i to jest sukces jakiś. Albo rozjaśnienie sytuacji, jakiś przebłysk taki, który cię prowadzi, wiesz, jak sobie wypracować tą stabilizację. Dobrze, zawodowo dobrze wszystko wygląda. Warto to wykorzystać. Warto wykorzystać jakiś, jakiś przebłysk taki, wiecie, taki moment, aha, dobra, i jedziemy, w sensie y, zacząć działać. Warto wykorzystać jakąś sprzyjającą koniunkturę, jeszcze to mi przychodzi do głowy, tak? Jakiś wzrost. Warto to wykorzystać. Czego unikać? Trzy kielichy. Mm. Słuchajcie, no trzy kielichy to jest impreza. <laughs> Zacznijmy może od tego. Alkoholu w pracy. <laughs> Ktokolwiek to robi, wiem, że tego nie robicie, ale e, trzy kielichy, e, słuchajcie, mm, no jakiegoś taki czas beztroski, żeby nie być za bardzo beztroskim, tego unikać. E, uwaga na jakieś takie no nieformalne sytuacje, tak to nazwę delikatnie. Nieformalne, uważajcie na nieformalne sytuacje w pracy, tak? Z jakimś zaprzyjaźnianiem się w tle. No słuchajcie, to jakby sprawdźcie przynajmniej, o co tam chodzi w tej sytuacji. Tak bym powiedziała.
Chęć zabawy, niechęć pracy i tutaj też trochę uwaga. Mm. Dobra, idziemy dalej. A co w, co w miłości? Trzy buławy, tarot. Dobrze, sprawy się układają. W, trzy buława, w trzech buławach tutaj jest um, no taka wiara, która nas prowadzi do tego, że to, co wcześniej zrobiliśmy, jeśli chodzi o miłość, przyniesie nam to, co, to czego my pragniemy. I poczujecie moim zdaniem i cztery buławy przy tym pięknie, no to droga wago, tutaj działaj konkretnie też, wiesz, nie trać swojej energii e, na próżno, dlatego że trzy buławy, czyli ta energia, w której nam się sprawy układają materia- e, zawodowo, e, w, nie, romantycznie, przepraszam. E, I cztery buławy to jest ta energia, w której naszym zadaniem jest stworzenie takiej relacji, która się dzieje naprawdę, tak? To są jakieś miłe wydarzenia, to może być jakieś wspólne zamieszkanie dla, dla części z Was i w tym kierunku sprawy się ułożą. W każdym bądź razie osiągasz jakiś czas stabilizacji. I tu jest satysfakcja z tego, co się dzieje, tak? Radować się należy tą chwilą, po prostu. Radować się, cuda. A co więcej, ja mówiłam, mi nawet to gniazdo się tak kojarzyło z domem, słuchajcie. No to dla części z Was jakiś krok milowy, ale w pełni zasłużony, ponieważ to wszystko, co zrobiłaś wcześniej, droga Wago, to po prostu to, to spowodowało, że teraz sprawy się układają po Twojej myśli. Wszystkie lekcje odrobione, e, wszystko to jakby, e, co miało być odhaczone, zostało odhaczone. Jestem gotowy na to nowe. Okay? To jakiś też wspólny wyjazd, aczkolwiek nie wiem, czy to możliwe, ale mógłby być korzystny dla niektórych wag. Jakiś wyjazd, tak. A czego nie robić? Sprawdźmy. Koło fortuny, nie być zmienną. Eee, I koło fortuny mówi też o tym, żeby się dostosować trochę do sytuacji, a nie, raczej nie narzucać swojej woli, nie dyktować, nie być dyktatorem. I uważać na zmienność nastrojów, tak bym to określiła. No dobra, słuchajcie, idziemy dalej. E, rozwój własny, paź kielichów. No, paź kielichów i rozwój własny to bez owijania w bawełnę, to są te, wsze, te, te, te czynności, tak to określę, e, które no, wy, wy, wymagają kreatywności, jakiejś działania, które sprawia nam przyjemność. Natomiast ten paź kielichów e, to jest też otwieraj się na miłość, powiedziałabym. Staraj się podążać bardziej za sercem, co jest w sprzeczności troszkę z tym. Tak, bo tutaj na początku karty nam powiedziały, żeby używać swojej e, wnikliwości, tak, jakby ta królowa mieczy analityczna. Z jakiegoś powodu e, to serce tutaj nie powinno być aż tak na pierwszym miejscu, szczególnie jeśli mówimy o sytuacjach, gdzie jest jakiś powrót do rozmów o czymś. Dlatego może tutaj ten rozwój własny jest na poziomie paziowym, żeby na spokojnie i żeby pomalutku to serce otwierać, ok? Komunikować się delikatnie, zmysłowo, być miłym po prostu i zobaczyć, co dalej będzie. Ostrzeżenia. dziesięć kielichów. Eee, hmm.
Czy to, co się wydarzy, znaczy dziesięć kielichów to jest spełnienie takie, wiecie, no wyobrażam sobie, że już, znaczy tak, no dla części z Was, jeśli jesteście w tej energii takiej wyjaśnienia spraw i stabilności w swoich relacjach, to dziesięć kielichów jest kumulacją, więc dobrze by było się zastanowić, co dalej mogę zrobić, żeby utrzymać tą piękną energię, żeby za chwilę nuda, znużenie i jakieś tam, powiedziałabym, takie apatyczne historie mi tego nie wyrwały. Tak, żeby, żeby sytuacja się nie zmieniła. Dla części z Was ostrzeżenie dziesiątka kielichów, no dlaczego? Dlatego, że mogą być trochę jakieś kłopoty w raju, jak to się mówi. Coś się może zadziać tutaj. Um, możesz nagle jakby wejdzie jakaś zmienność do sytuacji i uznasz, że nie ma szans na to, żeby tutaj coś wypracować wspólnie, okej? Coś zepsuje atmosferę, okej? No życie, życie. Będzie, będzie coś jakby, co, co tą nadzieję ci trochę zabierze. Wskazówka, dwie monety. Zachowaj spokój. <laughs> Trochę daj sobie czasu też. Daj sobie trochę czasu, zanim podejmiesz decyzję. Balans jest, kochani, ważny. <sighs> I skoncentrowanie na tym, czego chcesz. W miłości, no to wiesz, czego chcesz. Ty chcesz relacji z krwi i kości. Prawdziwej. Nikt nie jest na, za karę tam, gdzie jest. Ludzie są razem, bo chcą razem być. To jest twój cel. To się tutaj nam pokazało przynajmniej. Jeśli to nie jest twoim celem, drogi singlu na przykład, no to sprawdź sobie ascendent Księżyc Wenus. Natomiast e, dwie monety na pozycji wskazówki, czy też na pozycji takiego dodatkowego wsparcia. Tutaj mówi, słuchaj, daj sobie chwilę czasu, balansuj zgodnie z priorytetami, staraj się być elastycznym, tak? Pomimo jakiegoś zamieszania, zachowaj spokój w sobie. Dziękuję Wam bardzo, uważajcie na siebie, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.